Cezary Kulesza na rozdrożu, Manchester City ukarany grzywną miliona funtów, Arsenal dopina wielki transfer, Barcelona zatrzymuje swojego asa na dłużej. Ponadto dużo więcej informacji piłkarskich. Zapraszamy serdecznie, to jest Piłkarski Świat. Jules Koundé zostaje w Barcelonie na dłużej, choć jego obecny kontrakt obowiązuje do czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku, klub i zawodnik są już zgodni co do przedłużenia współpracy. Francuski obrońca, który stał się kluczową postacią w drużynie Hansi Flicka i bohaterem finału Pucharu Króla przeciwko Realowi Madryt, zasłużył na uznanie i nową umowę. Jak donoszą hiszpańskie media, strony są bliskie porozumienia, choć oficjalne podpisy pojawią się dopiero po zakończeniu letniego okienka transferowego. F C Barcelona aktualnie skupia się na innych priorytetach: aktywacji klauzuli Nico Williamsa i zbilansowaniu budżetu przez sprzedaż graczy. Po zamknięciu rynku Koundé i klub mają przypieczętować wspólną przyszłość. Arsenal dopina transfer jednego z najbardziej rozchwytywanych pomocników Europy. Martin Zubimendi przenosi się do Londynu. Kanonierzy zapłacą nieco ponad sześćdziesiąt milionów euro, choć oficjalna klauzula wykupu wynosiła właśnie tyle. Finalna kwota będzie nieznacznie wyższa, lecz uzgodniono możliwość rozłożenia płatności na raty. Wszystko dzięki znakomitym relacjom między Arsenalem a Realem Sociedad, które znacząco ułatwiły negocjacje. Mikel Arteta od dawna zabiegał o ściągnięcie reprezentanta Hiszpanii, widząc w nim brakujące ogniwo w środku pola. Dwudziestopięciolatek uzgodnił już warunki osobiste i zostanie ogłoszony jednym z kluczowych wzmocnień przed sezonem dwa tysiące dwudziestego piątego dwa tysiące dwudziestego szóstego. Arsenal nie tylko się zbroi, on buduje zespół na mistrzostwo. Thomas Müller na celowniku M L S. Po ofensywie ze strony Cincinnati teraz również Los Angeles rusza do ataku z pełnym urokiem i jasnym przekazem. Ikonę Bayernu Monachium witałby tam z otwartymi ramionami Steve Cherundolo. Szkoleniowiec przyznał w rozmowie z Bild, że trzydziestoczterolatek idealnie pasowałby do jego zespołu pod względem klasy, doświadczenia i mentalności zwycięzcy. Los Angeles Football Club chce tytułów, a Müller wie, jak je zdobywać. Co więcej, Kalifornia oferuje nie tylko rywalizację na najwyższym poziomie, ale i warunki do gry w golfa. Cherundolo już zapowiedział wspólne rundy. Jednakże na przeszkodzie może stanąć tak zwana Discovery List. Müller znajduje się w niej w Cincinnati, co daje im pierwszeństwo w przypadku transferu. Decyzja samego piłkarza spodziewana jest dopiero po klubowych mistrzostwach świata.
Manchester City został ukarany grzywną jednego miliona funtów za wielokrotne opóźnienia rozpoczęcia meczów w sezonie dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego. Premier League potwierdziła, że aż dziewięć spotkań z udziałem drużyny Pepa Guardioli zaczęło się lub wznowiło z opóźnieniem. Rekordowy przypadek to derbowy pojedynek z Manchesterem United, którego druga połowa ruszyła dwie minuty i dwadzieścia cztery sekundy po czasie. Klub przyznał się do winy, przeprosił i ma czternaście dni na uregulowanie łącznej kary. To kolejne przewinienie po grzywnie ponad dwóch milionów funtów w sezonie dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwa tysiące dwudziestego czwartego za dwadzieścia dwa podobne przypadki. Choć Guardiola obiecał skrócić przemowy, opóźnienia wciąż występowały, choć zredukowane o pięćdziesiąt dziewięć procent. City czeka również na werdykt w sprawie stu piętnastu zarzutów o naruszenia przepisów finansowych z lat dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące osiemnastego. Álvaro Morata ponownie na celowniku klubów. Hiszpański napastnik latem zmieni barwy, choć raczej nie zasili topowego europejskiego giganta. Po krótkim pobycie w Mediolanie i udanym sezonie w Galatasaray, gdzie dzielił atak z Osimhenem i zdobył mistrzostwo Turcji, Morata szuka nowego wyzwania. Hiszpan sam przyznał, że chciałby wrócić do ojczyzny i znów zagrać dla Getafe, klubu, w którym stawiał pierwsze piłkarskie kroki. Zrobię wszystko, by grać dla Getafe. Wybiorę to, co uszczęśliwi moją rodzinę, powiedział. Alternatywą może być Como, klub Cesca Fabregasa, który naciska, by Morata dołączył do jego projektu w Serie A. Walka o podpis doświadczonego napastnika właśnie się zaczyna. Cezary Kulesza nadal nie ogłosił decyzji w sprawie nowego selekcjonera reprezentacji Polski, choć Maciej Skorża wciąż pozostaje głównym kandydatem. Prezes P Z P N u był obecny na klubowych mistrzostwach świata w Miami, gdzie Skorża prowadził Urawę Red Diamond, co tylko podgrzało spekulacje. Według przeglądu sportowego Kulesza przygotował jednak dwa plany awaryjne: Nenad Bjelica i Jan Urban. Bjelica, znany z pracy w Lechu Poznań, ma być realną alternatywą. Urban ostatnio bez klubu po odejściu z Górnika Zabrze budzi wątpliwości ze względu na styl zarządzania. Jednocześnie na boczny tor odsunięto takich kandydatów jak Jerzy Brzęczek, Adam Nawałka czy Marek Papszun, którzy nie są obecnie rozważani jako następcy Michała Probierza. R B Leipzig dodał oliwy do ognia w sprawie transferu Benjamina Šeško, publikując na Instagramie wideo z popisowym treningiem Słoweńca i podpisem: umiejętności Benjamina Šeško są poza inną ligą. W tym samym czasie media donoszą, że Arsenal jest blisko dopięcia transakcji. Kwota transferu ma wynieść nawet ponad osiemdziesiąt pięć milionów funtów przy bazowej wartości sześćdziesięciu ośmiu milionów. Šeško ma być już zdecydowany na projekt Mikela Artety.
który przekonał go wizją rozwoju w północnym Londynie. Agent piłkarza Elvis Basanowicz również zasugerował nieuchronność ruchu, zaznaczając, że zawodnik wybierze tylko klub z wyjątkowym projektem i trenerem. Wszystko wskazuje na to, że Arsenal szykuje bombę transferową, która może zostać oficjalnie ogłoszona jeszcze przed końcem czerwca. Przyszłość Ansu Fatiego wciąż stoi pod znakiem zapytania, a jego potencjalny transfer do A S Monaco utknął w martwym punkcie. Choć F C Barcelona była bliska osiągnięcia porozumienia, negocjacje utknęły z powodu twardej postawy klubu z księstwa. Jak informuje francuski L'Equipe, zespół prowadzony przez Adiego Hüttera nie zamierza ustępować w kwestii podziału wynagrodzenia zawodnika. Monaco jasno określiło, jaką część pensji Fatiego jest gotowe pokryć i nie planuje zmieniać stanowiska. Klub podkreśla, że jego ofensywa jest już wystarczająco silna, a przyjście Hiszpana nie jest priorytetem. Mimo że transfer Fatiego obok próby ściągnięcia Paula Pogby miał być medialnym ruchem budującym prestiż, brak elastyczności ze strony Monaco skutecznie blokuje postępy. Dla Barcelony to kolejny problem do rozwiązania w skomplikowanym letnim okienku, a dla samego zawodnika kolejne tygodnie niepewności co do swojej przyszłości. W dzisiejszym materiale to już wszystko. Jakie są Wasze opinie na temat nadchodzących transferów i piłkarskich rewolucji? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Czy to początek wielkich zmian w europejskim futbolu? Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco z najgorętszymi newsami ze świata piłki nożnej. Do usłyszenia wkrótce. Czołem!